Siema, siema, witam na kanale J B L piętnaście, witam was ziomeczki w odcinku Minecraft Z J B L piętnaście, witam was w odcinku pięćdziesiątym. W dzisiejszym odcinku wbijemy sobie na serwer. Mm. Nie, nie, nie. Zapomniałem, że to są płatne, że trzeba za monety. Więc, więc nic, idziemy, idziemy, idziemy na tą wysepkę. Widać, że już są postępy. Ożeż ty, kurde. Dobra. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam powiedzieć, że będę nagrywał z serii Minecrafta Minecraft Z J B L piętnaście. Będę nagrywał w częściach. Będzie to tak. Na samym początku to będzie pięć części z... Taki przykład podaję. Będzie to pięć części będzie z serii, no nie z serii, to tylko będzie, będę nagrywał, będę nagrywał, kurde, zapomniałem, a, że, że, że zrobię portal na przykład do piekła i będzie pięć części z portalu do piekła i pięć części z i drugie pięć części z portalu do endu.
Ale chyba na samym początku będzie to portal do Endu, bo będzie ciekawszy, a no portal do piekła też będzie taki na, nawet ciekawy, ale na samym początku będziemy, będę robił z portalu do Endu, więc bardzo bym was prosił, żebyście oglądali moje filmy, bo za tysiąc godzin oglądania filmów publicznych nagram taki odcinek, jaki mi napiszecie w komentarzu. Więc bardzo bym was prosił, żebyście oglądali, subskrybowali i komentowali i oczywiście lajkowali. Tak więc to już by byłoby w tym odcinku na tyle. Chciałbym wam tylko to po powiedzieć, poinformować was. No i tak, ziomeczki. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Subskrybuj, lajkuj, oglądaj filmy. Cześć!